Postać.
Amerykańska firma Greenwheel z południowej Karoliny przenosi swoją produkcję do Białegostoku. Firma chce produkować w naszym mieście cewki zapłonowe do samochodów. Amerykanie zamierzają zainwestować dziesięć milionów złotych w rozwój produkcji. Pracę w firmie działającej w Polsce znajdzie sześćdziesiąt pięć osób. Wojciech Stepaniuk.
Milion osiemset tysięcy cewek zapłonowych rocznie do samochodów takich marek jak Ford, Toyota, Mazda będzie produkowanych w Białymstoku. Takie są założenia przeniesienia produkcji ze Stanów Zjednoczonych do Polski, konkretnie do białostockiej firmy, która zamierza rozszerzyć swoją ofertę produkcyjną. To też łączenie sił w walce z konkurencją.
Rynek motoryzacyjny jest rynkiem, na którym konkurencja jest e, światowa. E, Mamy wiele firm z Azji, które, mówiąc kolokwialnie, depczą nam po piętach. E, Pomaga nam to pozostawać nadal konkurencyjnym i śmiało patrzeć w przyszłość.
To także możliwość stworzenia przy okazji dodatkowych miejsc pracy.
Oczywiście bardzo istotne nie tylko z punktu widzenia przedsiębiorstwa, ale z punktu widzenia samego Białegostoku jest fakt, iż to są nowe miejsca pracy, czyli około pięćdziesięciu miejsc pracy bezpośrednio produkcyjnych i piętnaście, piętnaście miejsc pracy pośrednio produkcyjnych i biurowych.
Ale i Białystok zaczyna być zauważany przez światowych gigantów. Takie kroki zaprocentują na przyszłość, uważa prezydent miasta. Nie chce zdradzić szczegółów o planowanych inwestycjach w Białymstoku.
Nowe inwestycje, które powstają w, w dziedzinie B P O, Business Process Outsourcing. Jeden to jest to, co, to, to, to ta inwestycja na Świętojańskiej, ale również duża inwestycja przy Parku Naukowo-Technologicznym.
I te inwestycje w rezultacie mają przynieść dodatkowo kilkaset miejsc pracy. Ale jest i druga strona medalu. Chęć inwestowania światowych gigantów w naszym kraju spowodowana jest niskimi kosztami pracy. To między innymi z tego powodu produkcja z Greenville w południowej Karolinie trafia do Białegostoku.
Yes, the wages are lower than in the U S, but not by that much.
Owszem, jeśli porównamy wynagrodzenie z tym w Stanach Zjednoczonych, jest ono niższe.
Uh, but they are higher.
W tym przypadku znaczenie mają też względy logistyczne.
We like Bialystok very much.
Dotychczasowa współpraca układała się bardzo dobrze.
Uh, we have a wonderful workforce, highly trained and highly motivated.
Bardzo lubimy to miasto. Mamy świetnie wyszkoloną i świetnie zmotywowaną kadrę i mamy ogromną nadzieję na kontynuację tej współpracy.
We are very happy here, and we hope to continue to add jobs.
Żeby rozwijać współpracę, białostocka firma przejmie budynek obok. Wojciech